Cześć, witam Was. Słuchajcie, taki krótki bardzo odcinek. Chciałem Wam pokazać taką, słuchajcie, ciekawostkę. Tutaj mam silnik od KTM 250 EXC 2019 rok, oczywiście dwusuw. I chciałem Wam pokazać, bo będę akurat wymieniał tutaj, znaczy rozbierał silnik, można powiedzieć, w celu wydobycia wału korbowego, no i zlecenia wymiany korbowodu, tak zwanego przepięcia korbowodu. Zobaczcie, tutaj mamy rozrusznik. I teraz pytanie właśnie będzie w tytule filmu, czy można, jak zdemontować rozrusznik z tego silnika? Czy jest jakaś możliwość? No nie ma takiej możliwości, zobaczcie. Bez, obrócę to. Uda się to jedną ręką? Tak, uda się. No więc mamy tutaj, zobaczcie, to jest rozrusznik. Zobaczcie. Widzicie, rusza się. Zobaczcie dokładnie, jak to jest skonstruowane. To nie jest pokrywa, to jest prawy blok silnika. I zobaczcie, tu jest specjalny taki odlew na ten rozrusznik i jego nie wyciągnięcie z silnika bez rozpołowienia go na pół. Czyli trzeba go po prostu. Także gdybyście mieli, pytali się, czy jest możliwość wymiany rozrusznika bez rozbiórki tego silnika, to już macie odpowiedź. Także no słuchajcie, no tak się dzisiaj konstruuje te silniki. Czy można było to po prostu inaczej zrobić, ten odlew? No raczej chyba nie w takim układzie, bo ta ścianka musiała być tam głębiej, ale jak to inżynierowie austriaccy zaprojektowali, także o, warto byłoby, powiedzmy, jeszcze przeglądnąć ten rozrusznik, bo gdyby on po prostu był zużyty albo przestał działać, no to niestety to są wielkie koszta, żeby wymienić. W zasadzie dwie śruby się odkręca w każdym pojeździe, wyciąga się rozrusznik i jest po temacie, po robocie. A tutaj musicie niestety w takim przypadku, gdy Wam ten rozrusznik przestanie działać, rozebrać na pół, można powiedzieć, silnik. No i tyle. Taki krótki filmik, taka ciekawostka. Także ja mówię, ten rozrusznik jest sprawny, jest wszystko ok, no ale przy okazji wymontowania wału korbowego jego się też sprawdzi, w jakim stanie jest ten komutator szczotki, żeby nie było po prostu, jak to się mówi, później ała, że nie działa. No dobra, to co? Pozdrawiam z gór z Wałbrzycha. Do następnego odcinka. Cześć.